W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Praktykujmy to i ćwiczmy dzisiaj, w niedzielę, w Dzień Pański. W każdym momencie można to robić, w każdej sytuacji. No właśnie, ja jestem w takiej sytuacji, że jestem po pięciu kilometrach takiego dosyć solidnego marszu i niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia nie ma co szukać i stwarzać sobie jakiejś sytuacji, tylko trzeba patrzeć, co masz, co mam na co dzień, co mam w tym momencie i dzięki Ci za to. A więc jeszcze raz niech Cię wielbi i chwali to, że pozwoliłeś się, Ojcze Niebieski, dzisiaj już poruszać. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że jestem tutaj na rondzie, które dalej prowadzi do, droga prowadzi do A cztery, do rozjazdu na Rzeszów i Kraków i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, Ojcze, że przede wszystkim mnie obudziłeś dzisiaj i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wstałem z łóżka, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie mam w sobie ten już powiedzmy odruch wyrobiony, dzięki, dzięki Ojcze Ci za to, że wstaję i pierwsze co to chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. I dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie yy, po kursie yy, Emaus, yy, po kursie modlitwy też jestem nauczony, że właśnie oddaję szacunek słowu poprzez ucałowanie Pisma i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że dałeś dobry, słoneczny dzień. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie przez te pięć kilometrów pozwoliłeś przemodlić brewiarz. Dzięki Ci, Ojcze, za tę wielką łaskę. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że mówię, tutaj naprawdę stoję w otoczeniu pól. Właśnie obrócę się, właśnie za mną są lasy, za mną jest niewy, są niewykoszone, można powiedzieć, łąki. To są wspaniałe tematy. Mówię, chcę się żyć. Niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że dzisiaj właśnie dajesz nam też szczególną łaskę i zapraszasz nas do, e, do swojego domu. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie, można to traktować jako obowiązek e, smutny, przykry, jako godzinę, którą trzeba e, odbębnić, jeśli tak powiem, i niech Cię wielbi i chwali takie, no niestety podejście i dzięki Ci za nie, ale też niech Cię wielbi i chwali podejście, kiedy ja, Twoje stworzenie, wiem, po co idę do kościoła. Idę oddać Ci tam chwałę i niech Cię to Ojcze wielbi i chwali, dzięki Ci za tę wielką łaskę. Niech Cię wielbi i chwali to, że to nie ja robię Tobie łaskę, że tam idę, ale to Ty robisz łaskę mnie, że mnie tam zapraszasz. I niech Cię Ojcze to wielbi i chwali, dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie Ty, Bóg i Pan, prawidłowo układasz w głowie to, co my ludzie powykręcaliśmy. I dzięki Ci, Ojcze, za to. To znaczy, niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że my częstokroć żyjemy w takim dosyć smutnym przeświadczeniu, że rzucimy ochłapa Tobie w postaci Zdrowaś Mario, Ojcze Nasz, czy jakiejkolwiek innej modlitwy. No i że to ma, i że to jest fantastyczne spełnienie przez nas jakiegoś wielkiego zadania i że to jeszcze to Ty nam powinieneś oddać za to chwałę. No niech Cię wielbi i chwali takie mylne poukładanie tematów w naszych głowach i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że Twoją wielką łaską jest to, powtarzam, no i układajmy sobie to dobrze w naszych głowach, że zapraszasz nas do modlitwy, do relacji z Tobą i dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że kolejną wielką łaską jest to, że wyciągasz rękę do nas, chcesz nas pociągnąć do siebie, a to, czy my weźmiemy rękę Twoją, no właśnie, to jest nasza decyzja. Czyli niech Cię wielbi i chwali to, że dobra decyzja, czyli wyciągnięcie naszej ręki, sięgnięcie do Twojej i pójście za tym, i dzięki Ci za to, i niech Cię wielbi i chwali też inna decyzja smutna, kiedy odrzucamy Twoją łaskę i również za to Ci dziękujemy. No właśnie, pamiętajmy, że dziękując Bogu za takie sytuacje trudne, za odrzucenie łaski, za stany, nazwijmy to trudne dla nas zdarzenia losowe, nie dziękujemy dla nich samych, ale dlatego, że wierzymy, że Bóg będzie w to wchodził i przemieniał. A więc wyprowadzi z tego dobro i Bóg może to zrobić, ale chce naszej współpracy. Zatem przynośmy na uwielbieniu, dziękczynieniu i chwaleniu trudne sytuacje. Czyli na przykład, niech Cię Ojcze wielbi i chwali taka czy inna moja choroba i dzięki Ci za nią. No właśnie. Uświadommy sobie, nie dziękujemy za sam fakt choroby, ale za to, że Ty, Bóg i Pan, wejdziesz w tę sytuację i będziesz ją zgodnie z Twoją mądrością przemieniał. Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, że Ty możesz to zrobić, czyli już deklaruję swoją wiarę w wszechmoc. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że wierzę, że Ty jesteś dobry i chcesz to zrobić. Nie możesz inaczej. No właśnie, Ty, który jesteś miłością. I dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali ten Twój czas, niesamowity czas, który w którym objawiasz działanie takiej czy innej łaski. Może być to od razu, ale może być to kiedy indziej. I dzięki Ci, Ojcze, za ten czas, który Ty uważasz za najlepszy w naszym życiu, aby nam taką czy inną łaskę ukazać. O, jeszcze mnie, o jak mnie użarł bąk. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. I jeszcze utoczył dużo mojej krwi. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że mnie tak to zaswędziało, że głowa mała. Ale bąk u-, u-, zabity. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to stworzenie Twoje, które wysysa krew. No, no trzeba z tym jakoś żyć. Chwała Tobie. Czyli w każdej rzeczy możemy Ciebie, Boga, uwielbiać i niech Cię to wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to też właśnie, że Ty, Bóg i Pan, chcesz cały czas nam błogosławić. I niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że nie możemy się zniechęcać, to znaczy zniechęcenia są częścią naszego życia i niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci również za to, bo na zniechęceniach, jeśli je pokonujemy, niesamowicie rośnie nasza wiara, no bo każde pokonane zniechęcenie oznacza mocniejszą wiarę. I niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali dobre też rozumienie tych tematów. Zły duch będzie uderzał w nas zniechęceniem, a my mamy, no albo wejdziemy w pokusę i ulegniemy zniechęceniu, albo odbijemy ją i rośniemy w cnoty. Takie są dwie drogi. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. No i dzięki Ci za to. Niech Cię też wielbi i chwali ta ostatnia moja rozmowa ze znajomą, gdzie ee, no właśnie, to jest bardzo częste podejście. Ja kiedyś też takiemu podejściu uległem, że tyle modlitw, tyle mszy, tyle nie wiadomo właśnie jakich aktów pokutnych, a nie ma żadnego efektu. No właśnie, niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że nie podchodźmy do naszego Ojca, żebyśmy nie podchodzili do naszego Ojca handlowo, chociaż niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że Ty dopuszczasz i na początku i takie tematy później, żeby dać dobre, prawidłowe rozumienie, jak ma ta relacja wyglądać. I dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie, yy, wiadomo, że trzeba wiedzieć, czego się chce od naszego Ojca i to jest bardzo ważne. I niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to, ale też niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie podejście handlowe typu wrzucę różaniec, wrzucę mszę świętą, wrzucę jakąś tam modlitwę, wrzucę koronkę do miłosierdzia Bożego i z tego ma być efekt, no raczej od takiego podejścia yy, należy odchodzić. Natomiast niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali, jeszcze raz powtarzam, że my mamy wiedzieć, czego chcemy, natomiast yy, też wierząc w to, że Ty, Bóg i Pan, chcesz dla nas najlepiej, czyli wierząc w swoją dobroć, w Twoją wszechmoc i w Twój najlepszy czas działania, że musimy też zostawić Tobie wolną rękę, w jaki sposób chcesz nam pomóc, czy urzeczy, jeśli zechcesz, urzeczywistnić daną naszą prośbę. I niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że wielokrotnie wygląda to tak, że na przykład dajesz nam łaskę, ale nie w ten sposób, w jaki my sobie to wyobrażamy. I niech Cię to wielbi i chwali, dzięki Ci za to. I też niech Cię wielbi i chwali to, że częstokroć zdarza nam się odrzucać taką łaskę, bo ona nie wygląda tak, jak my sobie to wyobrażamy. I niech Cię to Ojcze wielbi i chwali i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że na przykład no, prosimy o cierpliwość, daj nam cierpliwość, a Ty nam da, stwarzasz sytuacje, które mają nam pomóc wyrobić tę cierpliwość. Przykładowo, nie? My byśmy chcieli od razu być cierpliwi, ale Ty nam, ale Ty patrzysz na to inaczej, Ojcze Niebieski. Niech Cię to wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. Niech Cię wielbi i chwali właśnie to przysłowiowe zdrowie, jakie ono jest, i dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali każdy nasz oddech i dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali każda nasza myśl, dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali każdy posiłek, który dzisiaj już zdołaliśmy przygotować i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że Ty, Bóg i Pan, zawsze chcesz czynić dla nas to, co najlepsze i dzięki Ci za to. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, bądź błogosławiony. Uwielbiamy Cię, wychwalamy Cię, wysławiamy Cię za każdą łaskę, dziękujemy Ci. Dziękuję Ci za łaskę życia, za łaskę tego użarcia mnie przez bąka, co go utłukłem, i niech Cię to wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że mogłem się już dzisiaj poruszać. Niech Cię wielbi i chwali to, że mogłem Cię już pozdrowić z rana. Niech Cię to wszystko wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwalą te piękne łąki, powiedziałbym umajone, no ale to nie ten miesiąc. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali brzęczenie tych owadów. Dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali bogactwo fauny, flory. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Chwała Tobie. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. No tak, a na koniec przyjdź, Duchu Święty Boże, przyjdź w kolejnej pięćdziesiątnicy, przyjdź tutaj właśnie przy tym rondzie, Duchu Święty, przy rozjeździe na Kraków i Rzeszów, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, przyjdź i stąp i pobłogosław Twoim światłem, Twoją łaską. Pobłogosław tym, o co nawet nie śmiemy, czy nie wiemy, jak prosić. Przez chwilę będę modlił się w języku, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shadiaraki alatem, hiarakuara riarati alate, shitiarate, hiarati alatem, shadiara siarati ala hiarate ala kiaratem.
Bądź uwielbiony nasz Boże, Panie i Królu. Chwalimy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię. Dziękujemy Ci, nasz Ojcze, za każdą łaskę. Tobie cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Cały czas zachęcam do udostępniania, a przede wszystkim do uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie. Tego da się nauczyć, tylko trzeba chcieć. Ja nie umiałem nic, ale chciałem. Bądź, Panie, uwielbiony. Chwała Tobie. Z Bogiem, dobrej niedzieli.